Dzień dobry bardzo. Od kilku dni mam naprawdę dobrą passę. Mam energię, mam siłę, mam wyjątkowo dobre samopoczucie e, i wszystko idzie mi jak z płatka. A powód jest prozaicznie prosty, naprawdę, aż mi jest z tym dziwnie. A mianowicie zaczęłam dobrze spać, wysypiam się. Kładę się koło dziesiątej i wstaję z budzikiem o szóstej i mam oczy jak pięć złotych, po prostu jestem pełna gotowości na nowy dzień. Żadnego chodzenia po toaletach w nocy, żadnego wybudzania się. E, Jest po prostu pełny sen. Okazuje się, że sen jest w ogóle bardzo dynamicznym procesem. I nie miałam o tym zielonego pojęcia, ale przeczytałam e-booka właśnie o tym, jak spać, napisane przez Paulinę z Cień Wiatru. To jest niesamowicie ważna pozycja, bo kurde, przesypiamy większość życia. Dobrze jest chyba dobrze przesypiać, jak już musimy. Więc jeżeli ty też masz wyzwanie ze spaniem albo potrzebujesz to sobie trochę podopinać, to w paczce Psychomocy jest e-book Pauliny. I nie tylko Pauliny. Czytam te książki, wdrażam to, co w nich jest napisane. Jeśli ty też deklarujesz rozwój osobisty, to teraz masz unikalną okazję nabyć osiemdziesiąt dwa e-booki w naprawdę super cenie, a potem krok po kroku, dzień po dniu czytać sobie te, które są Ci potrzebne. Na przykład o dobrym spaniu.